Cześć, ja jestem Karczmarz i witam Was bardzo serdecznie w swojej karczmie. Dzisiaj w Okiem Karczmarza zajmiemy się tematem, jak zacząć grać w R P G. Ja wiem, brzmi to strasznie dziwnie. Teoretycznie po cholerę w ogóle człowieku nagrywasz coś takiego, jak zacząć grać w R P G. To takie oczywiste. Wiecie co? Właśnie nie. Okazuje się, że ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, ale ogromnej radości przede wszystkim, pojawia się coraz więcej pytań, które są kierowane do mnie na Face'a. Ej stary, ale jak zacząć w R P G? Co mam zrobić? No bo to nie o to chodzi, czego szukam, bo ja nie wiem, czego szukam. Ja właśnie się dowiedziałem, że jest coś takiego jak granie w R P G. Ale o co tu chodzi? Dlaczego? Po co? Na co? I tak dalej. I na te właśnie pytania chciałbym odpowiedzieć moim widzom. To znaczy, jeśli szukasz odpowiedzi, jak masz zacząć grać w R P G, to postaram Ci się na to pytanie odpowiedzieć. Ważna rzecz, nie będę tutaj mówił, czym jest R P G, bo co to jest R P G możecie sobie zobaczyć na innym filmie, zresztą jest filmem otwierającym kanał Karczmarza, więc od tego polecam zacząć. Natomiast pytanie jest, jak zacząć? Wychodzimy z założenia, że ty, drogi widzu, właśnie, nie wiem, wpadłeś na kanał Karczmarza, zobaczyłeś, że kolesie gadają do siebie jakieś niestworzone historie, ale to, że oni gadają, to się dowiedziałeś na końcu. Ważne i to, co ciebie przyciągnęło albo przykuło twoją uwagę, to fakt, że na przykład grają w Wiedźmina. To fakt, że słyszałeś o marce Warhammer. Kurczę, grałeś kiedyś na kompie Warhammera. Cholera, słyszałeś o tym przecież, no to też byś w coś takiego zagrał. W ogóle generalnie lubisz R P G komputerowe i być może, a właściwie w większości wypadków najprawdopodobniej właśnie w ten sposób po raz pierwszy zetknąłeś się z członem R P G. Okej, później się pojawiło M M O R P G i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale o tym klasycznym R P G to się dowiedziałeś ze Stranger Things, bo tam chłopaki grali, ale to były gówniarze w latach osiemdziesiątych. Kurde, stary, tam chodziły tam dinozaury. Przecież czy ktoś w ogóle gra jeszcze w R P G? I tu cię zaskoczę. Tak, grają. I to całkiem sporo. I na szczęście coraz więcej i coraz częściej ludzie sięgają po właśnie gry R P G. Chcesz spróbować? Zauważyłeś, że ludzie gadają sobie jakieś historie, świetnie się przy tym bawiąc. Dobrze, ale ty nigdy wcześniej tego nie robiłeś. To co masz robić? Okej, możesz znaleźć kolejne sesje na YouTubie, możesz przejrzeć choćby kanał Karczmarza i zobaczyć, że był Cyberpunk, że był Warhammer, że był Wiedźmin, że był Kult. No okej, spoko, no i, no i, no i, ale mam to generalnie w nosie, bo ja bym chciał zagrać. Co ja mam zrobić? Masz zajawkę, wiesz, że coś takiego jest. Najpierw pogadaj i poszukaj spośród swoich kumpli, czy znajomych, czy kumpel, Czy ktoś ma podobną zajawkę do ciebie? To znaczy, czy jest fanem fantastyki, czy lubi gry R P G, czy może graliście razem w World of Warcraft albo w Lineage'a dwójkę, nie, sorry, w Lineage'a to ja grałem. Powiedzmy tam w Elder Scrolls, Scrolls Online, czy jakąś inną gierkę M M O. Jeśli tak, to masz bardzo dużą szansę na to, że ta osoba będzie nadawać na tych samych falach. To znaczy, że jest to osoba, która może polubić koncept grania w R P G. I teraz po prostu pogadaj. Powiedz, ej, słuchaj, znalazłem takiego karczmarza, stary jakiś łysy, gruby facet, opowiada jakieś niestworzone historie, ale te historie fajnie się słucha. Podoba mi się, ale to, że słucham, to słucham. Chciałbym zagrać. Podobno można, podobno każdy może, podobno to nie problem. Kurczę, może spróbujemy razem. I właśnie w tym momencie masz pierwszy, najważniejszy etap za sobą. Pomijam fakt tego, w jaki sposób trafiasz na R P G, ale zakładam, że jesteś już po tym etapie i właśnie znalazłeś sobie jedną osobę, z którą teoretycznie możesz rozpocząć wielki, wielką podróż w postaci eksploracji świata R P G. To znaczy, że znalazłeś bratnią duszę, z którą możesz się bawić, bo już możecie grać jeden na jeden, czyli jedna osoba jest mistrzem gry, a druga osoba jest graczem. Ale być może znajdziecie jeszcze parę osób, optymalnie trzy cztery osoby, żeby was w sumie było, żebyście mogli stworzyć jakąś drużynę i żeby była szansa na to, że nie tylko ty, mój drogi przyjacielu czy przyjaciółko droga, która wyszłaś czy wyszedłeś z tą inicjatywą, stanie się już dożywotnią funkcją M G, bo tak często gęsto jest. Przy większej grupie osób macie szansę się wymieniać i jedna osoba będzie prowadzić przysłowiowego Wiedźmina czy Warhammera, inna osoba będzie prowadzić jakiegoś Cyberpunka albo Gwiezdne Wojny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest plus, kiedy masz wśród znajomych fanatyków er pe gów, fanatyków komputerowych er pe gów, czy fanatyków fantasy, czy science fiction, takich ludzi, nerdów trochę, którzy lubią takie klimaty. To jest wariant, w którym znajdujesz w swoim otoczeniu osoby, które nadają na podobnych falach, które będą skłonne z tobą zanurzyć się w klimatach er pe gowych i sprawdzić, czy w ogóle wam to pasuje. No, to jest optymalne rozwiązanie. Natomiast wiem, że duża część osób na przykład pochodzi z małych miejscowości, w których no, siłą rzeczy statystycznie jest mniej takich osób, które mogłyby być zainteresowane er pe gami. Co wtedy zrobić? Czy to oznacza, że nigdy więcej nie zagracie albo nigdy nie będziecie mieli okazji? Otóż nie. I tutaj przychodzi wam do pomocy tak naprawdę internet. I to, co się wydarzyło podczas koronawirusa w tym roku, spowodowało, że er pe gie dostały mocnego kopa w tyłek i w końcu otworzyły się według mnie na ludzi, którzy niekoniecznie chcą czy muszą się ze sobą spotykać, żeby grać. Dzięki temu znajdziecie w, na fejsie całą masę grup er pe gowych. Możecie wbić choćby na Karczmarza, na grupę czy na Discorda i popytać się o ludzi, którzy chcieliby po prostu z wami zagrać. Ale to jest tylko jedna z opcji, bo macie największą grupę w Polsce na Facebooku, prawie dwadzieścia tysięcy osób, czyli panie i panowie zagrajmy w R P G, jest R P G online, są mm, porady mistrza gry, czy jak być mistrzem gry. Wpiszecie R P G, mistrzowanie, Polska i tak dalej, znajdziecie całą masę miejsc, w których możecie znaleźć osoby grające, mające doświadczenie, ale również podobnie jak i wy, zaczynające tą przygodę. I dzięki temu możecie znaleźć grupę, która na przykład szuka graczy online. Mistrzowie gry często gęsto są takie ogłoszenia: ej, słuchajcie, będę dzisiaj prowadził Warhammera, potrzebuję dwóch, trzech graczy, mogą być żółtodzioby, nie ma problemu, sam zaczynam, sam się uczę i tak dalej. I pach! Piszecie, zgadujecie się najczęściej na Discordzie, na Skype'ie, na, na jakimkolwiek innym komunikatorze. Wystarczy, że macie mikrofon, który pozwala was zrozumieć. Nie zawsze nawet jest potrzebna kamerka i po prostu zaczynacie swoją pierwszą przygodę w er pe gach. Tadam, takie to proste. Dzięki temu, że R P G otworzyło się na granie online. To jest naprawdę fantastyczna opcja dla wszystkich, którzy nie mają w swoim środowisku czy otoczeniu osób, które mogłyby z nimi eksplorować świat R P G. Więc macie już podstawowy, podstawowe dwa kroki. Pierwszy, uznaliście, trafiliście jakoś na R P G, bo to każdy trafia jakoś. To nie jest tak, że się budzicie i Boże, są R P G, <laughs> będę grał w R P G. Absolutnie tak to nie działa. Zawsze to jest suma przypadków. Ktoś coś przyniesie, ktoś coś powie, ktoś podrzuci jakiegoś linka, ktoś powie, ej, znalazłem taki kanał, ktoś rzuci, ty, zobacz, jakie zajebiste. I nagle się okazuje, że zaczynacie łykać ten temat i zaczynacie wchodzić w niego głębiej. Albo, nie wiem, są to planszówki, są to gry komputerowe, są to gry M M O. Zawsze jest jakiś przyczynek i nagle się okazuje, że ta historia R P G ma podwójne dno. To nie jest tylko to, o czym wiedzieliście. To jest cały świat pod tym, który pozwala wam się równie dobrze, a w mojej opinii zdecydowanie lepiej bawić niż granie na przykład w R P G na komputerze. I macie to już za sobą. Wiecie, macie świadomość, że coś takiego istnieje, zajaraliście się, chcecie zagrać. Drugie, znaleźliście albo bratnią duszę pośród swojego otoczenia, nie wiem, rodziny, brat, siostra, albo może jakichś przyjaciół, kolegów, kolegów z klasy, z podwórka, z osiedla, z miejscowości. Jak chcecie na to mówić? Jeśli nie macie tego szczęścia, to wbijacie na Face'a, najprościej na świecie, wbijacie na Face'a, odwiedzacie którąś z grup albo dołączacie na Discordy i po prostu mówicie, że chcecie zacząć i wcześniej czy później znajdziecie mistrza gry, który was weźmie i zagracie po raz pierwszy, po raz pierwszy z nim sesję i w ogóle po raz pierwszy zrozumiecie i zetkniecie się z faktycznym, prawdziwym graniem w R P G. To już mamy za sobą. Teraz co dalej? Załóżmy, że udało wam się zagrać. Kurczę, no, skumaliście, no fajnie, trafiliście na fajnego mistrza gry, podobało wam się, nie trafiliście na fajnego mistrza gry, niekoniecznie wam się spodobało. Moja rada?
Dajcie sobie jeszcze jedną szansę, spróbujcie zagrać z innym mistrzem gry i zobaczycie, czy wam będzie to pasowało. Jeżeli dalej uznacie, że wam to nie siada, to to nie jest po prostu rozrywka dla was. I nic złego, no po prostu tak jest. Ale może być tak, że okaże się, że inny R P G, nawet nie mistrz gry, ale inny setting, czyli inna gra R P G, spowoduje, że będziecie inaczej to odbierać. Bo teraz jest ważne, wy nie macie pojęcia o tym, jak wiele jest R P G-ów. Bo skąd macie mieć to pojęcie? Więc jak się już udało wam skumać z kimś, no to dowiedzcie się, w co będziemy grali. Czy to jest Warhammer, załóżmy, czy to jest Vampir, czy to jest jakiś może horror, czy może western, a może science fiction coś, a może alien. Bo najprościej mówiąc, R P G-ów jest cała masa. Właściwie zawsze dobierzecie sobie R P G pod pewne wyobrażenie świata, w którym byście chcieli grać. Więc to jest kwestia, na kogo traficie. I tak naprawdę musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, i to jest jakby kolejny etap w mojej opinii, w którym po tej pierwszej sesji, jak już skumaliście, o co właściwie w tym chodzi, zadajcie sobie pytanie przed zakupem jakiegokolwiek podręcznika na start. To jest w tym wariancie, jak dołączacie do kogoś przez online na przykład, albo trafiacie na grupę znajomych, którzy, którzy już grają i mogą wam, was po prostu wciągnąć do gry i pokazać, że oni na przykład grają, strzelam, no nie wiem, w Młotka albo, albo Wiedźmina. No i tak to wygląda, podoba ci się czy nie. Ale każdy z nas ma preferencje i wy również je macie, więc wy będziecie czuli podświadomie i pod skórą, czy podoba wam się granie, czy chcecie biegać z mieczem, jeździć konno i mordować gobliny i rzucać firebole, czy może jednak wolicie mieć kałacha w łapie, cyborgizację w oku i walić w mieście, a może chcecie latać statkami kosmicznymi, a może chcecie polować na obcego, a może lubicie się bać i chcecie zagrać w horror jakiś. To już są wasze osobiste preferencje i na tym etapie, kiedy wy już macie do kogo gębę otworzyć i z kim zagrać, po drugie macie za sobą powiedzmy pierwszą sesję i już w praktyce sprawdziliście, o co właściwie tu chodzi, nie tylko na sesjach jakichś zapisanych na YouTubach, tylko już sami to przeżyliście, możecie sobie odpowiedzieć na pytanie o preferencjach. Co więcej, w wielu wypadkach po pierwszych sesjach wielu graczy, to znaczy wielu, zawsze większość graczy chce być jednak graczami, a zdecydowana mniejszość idzie w kierunku M G, ale to są właśnie momenty, w którym ktoś mówi, ej kurczę, ja bym też poprowadził historię, mam łeb do wymyślania historii, lubię to prowadzić, lubię takie klimaty, sobie świetnie poradzę, ale wiecie co, jednak nie w fantasy, ja bym chciał, żebyście byli Marines, kurczę, i walczyli gdzieś na jakimś froncie. Gramy w to i nagle dostajecie feedback, okej, spróbujmy i zaczynacie szukać systemu. I to jest jakby kolejny etap na moj-, z mojego punktu widzenia, który powinniście przejść, to znaczy zastanowić się, Jaki system wam odpowiada i naprawdę na tym etapie nie zadawajcie pytań specjalnie o mechanikę, bo na tym etapie nie będziecie rozumieć, o czym wam ludzie mówią, że to jest mechanika wspierająca storytelling, a to jest mechanika nie wspierająca storytellingu. Tu jest dużo kości, tu tych kości prawie w ogóle nie ma. E, tutaj jest system narracyjny, który pozwala również twoim graczom tworzyć sceny, a tutaj jest stricte staromodny i staroświecki, klasyczny układ, w którym mistrz gry o wszystkim decyduje. Bo wy nie znacie odpowiedzi na te pytania. Kurczę, wy nawet nie wiecie, że o to trzeba zapytać. Trzeba. Inaczej, że można o to zapytać. Więc olejcie to. Na moje w ogóle to olejcie na start. Zastanówcie sobie, zastanówcie się natomiast, w jakim świecie byście chcieli zagrać. W Harry'ego Potterze na przykład, no to może być kłopot, ale chcecie zagrać w klasyczne Dungeons and Dragons, czyli kurczę, łażenie po lochach, klasyczny układ drużyny fantasy, skarby, księżniczki, jednorożce i tak dalej, czy może coś bardziej mrocznego, może coś w klimatach takiego mrocznego fantasy jak choćby Wiedźmin, albo na przykład Wiedźmin. Albo może chcecie jednak latać w kosmosie, a może chcecie z obcymi walczyć, a może to, a może siamto, a może sramto, sami sobie wybieracie i wtedy po prostu zaczynacie szukać systemu. Nie wiecie, jak to zrobić, więc upraszczam. Wbijacie się na tą grupę, czy wchodzicie na Discorda, czy wbijacie na moją grupę, gdziekolwiek, czy piszecie do mnie, nie ma żadnego problemu. Ale wchodzicie w internety, wpisujecie na grupie, ej, słuchajcie, chciałbym zagrać w western. Czy ktoś może mi polecić jakiś fajny system, albo czym powinienem się zainteresować, albo co powinienem sprawdzić. I uwierzcie mi, w ciągu dziesięciu minut będziecie mieli taką listę odpowiedzi. Brać, wybierać, przebierać. I to jest ten etap, w którym wy się decydujecie na to, że chcecie zagrać w konkretny system, bo wy już macie z kim, wiecie nawet tak bardziej na czuja, jak to mniej więcej wygląda, bo jesteście po jednej, dwóch sesjach, zajaraliście się tym i chcielibyście spróbować takiego wymarzonego świata, a może wy chcecie poprowadzić tą historię i się sprawdzić. I wtedy to jest ten moment, w którym wy wybieracie pierwszy swój system. Często może być tak, że ten system będzie nietrafiony, bo ostatecznie kiedyś uznacie, że to nie było super, bo, bo jednak wolicie osto- ostatecznie grać w coś innego. Ale to będzie wasz pierwszy system, wasz pierwszy półświadomy wybór tego, co byście chcieli robić. I zagrajcie. I wtedy zaczyna się ta ewolucja z gracza na mistrza gry, albo automatycznie jesteście mistrzem gry, bo nikt inny nim nie chce być, albo nie potrafi, albo nie umie, albo po prostu nie ma ochoty. I trochę jesteście ochotnikiem z wyboru, będziesz ochotnikiem i tyle. I jako mistrz gry nawet wy wtedy wybieracie, ej, słuchajcie, mnie jara western i ja wiem, że ty byś chciał w Gwiezdne Wojny polatać, ale chcesz, to proszę bardzo, to ty prowadź w Gwiezdne Wojny, ja wezmę western, zagramy western na przykład. I wtedy kupujecie sobie podręcznik, czytacie go i wówczas już podręcznik prowadzi was tak naprawdę za rączkę, w jaki sposób sobie poradzić w danym settingu. I naprawdę to jest koniec. Na tym bym skończył odpowiedzieć, jak zacząć grać w R P G. Dlatego, że po tym punkcie, kiedy wy już zapoznacie się ze swoim pierwszym systemem i zagracie, naprawdę To jest jak wypłynięcie na pełne morze. Informacji jest cała masa, ale to już wy będziecie sobie je dawkować krok po kroku, powolutku, tak, żeby wam to pasowało. Szukać nowych informacji, rozszerzać swoją wiedzę, a może totalnie wsiąkniecie i będziecie kupować podręcznik za podręcznikiem, pochłaniając tak naprawdę różne możliwości. Tak czy siak to już będzie wasza indywidualna droga, ale jeśli pytacie, jak zacząć, to ja bym tak zaczął, bo w moim przypadku na własnej skórze tak było, bo przez przypadek dowiedziałem się o R P G, byłem fanem planszówki Magia i Miecz, byłem zakochany w tej grze i nagle trafiłem na zaskwerowany rozdział Religie i Wierzenia z Warhammera. A później kolega mnie zabrał na sesję i tłumaczył mi, o co chodzi w R P G-ach. Ja nie rozumiałem tego, jak to być mistrzem gry i dlaczego na przykład nie zawalić od razu drzewa na całą drużynę i ich nie zabić. I to jest przykład mój, mojego kretyńskiego wówczas, kretyn, nie, nie ma kretyńskich pytań, ale śmiesznego z tej perspektywy pytania, kiedy ja się pytałem, i to jest dosłownie, cytuję sam siebie, sprzed, nie wiem, dwudziestu lat czy dwudziestu pięciu, Ej, czy ja mogę zrobić w takim razie coś takiego, że wy siedzicie, wyciągasz sobie kanapkę z szynką i zaczynasz jeść i nagle kanapka się otwiera i ciebie zjada, nie? Mina mojego kolegi, który mnie wprowadzał, była bezcenna i mi wtedy bardzo długo tłumaczył, dlaczego mistrz gry, dlaczego celem mistrza gry nie jest zabicie i że to nie jest rywalizacja między graczami a mistrzem gry. Taką drogę przeszedłem i myślę, że wielu przeszło podobną i nie dajcie się zwa- zasypać informacją na start, bo Bo nie przetrawicie tego, bo tego będzie za dużo. Po kolei, krok po kroku. Ważną rzeczą przy graniu online, bo się czasami człowiek zastanawia, czy, czy spełnia warunki. Musicie mieć łącze, które pozwala wam rozmawiać na Skype'ie. Nie musicie mieć kamerki, bo w bardzo mało mistrzów gry wymaga kamerki przy tego typu grach. Musicie mieć mikrofon. To wszystko. Czasami mistrzowie gry sobie życzą, żebyście się zalogowali na jakiejś platformie do takiego wspierającej prowadzenie sesji online, czy to będzie Roll dwadzieścia, czy cokolwiek innego. Ale to jest wszystko w waszym zasięgu bezpłatnie, bez konieczności ponoszenia dodatkowych kosztów i absolutnie nie idźcie w kierunku kupię wszystko, co jest, bo po pierwsze zabraknie wam czasu, żeby to przeczytać, po drugie zabraknie wam funduszy, żeby to wszystko kupić, a po trzecie nie ma to w ogóle sensu. Kupujcie to, co wam jest potrzebne, ale żeby wiedzieć, co wam jest potrzebne, musicie przejść ten po prostu proces. Nie da się go przeskoczyć na chama, na siłę. Oczywiście w najgorszym wypadku, jeżeli nie znajdziecie nikogo do wspólnej gry, możecie sobie przeskoczyć, spróbować ten krok pierwszej sesji przeskoczyć i po prostu zamówić sobie podręcznik, bo będziecie się jarać i będziecie dreptać w miejscu, że no kurczę, no ty, wy już byście chcieli, no ale, ale nie ma nikogo. Żeby tak w cudzysłowie nie tracić czasu, kupię sobie już podarek, przeczytam, no i wtedy może Janek ze mną zagra, bo ja mu poprowadzę. Tak też można. Ja nie twierdzę, że to jest jedyna słuszna droga, ale wydaje mi się, że to jest taka uproszczona ścieżka, która odpowiada wam na pytanie, w jaki sposób mam zacząć grać w R P G. I to wszystko, kochani. Dzięki piękne za wasze pytania. Wierzę, że tych pytań o tym, jak zacząć, będzie coraz więcej.
I coraz więcej młodych osób będzie sięgać po R P G, będzie testować, sprawdzać, czy to jest zabawa dla nich. Trzymam za Was kciuki, gdybyście mieli jakieś pytania, walcie jak w dym na profilu Karczmarza, pis-, piszcie wiadomości, czy w komentarzach pod tym materiałem. Nie ma żadnego problemu. Zachęcam Was do tego, to jest fantastyczne hobby. Naprawdę fantastyczne i nie będę Was przekonywał dlaczego, bo być może nakręcę o tym jakiś inny film. I jeśli podobają Wam się takie materiały, zostawcie łapkę, zostawcie dzwonek, zostawcie suba, wbijcie na Discorda, na Facebooka. Kurczę, no jest cała masa miejsc, w których możemy się spotkać. Jakby to jakoś tak poetycko ładnie zakończyć? Hmm. Witam Was na początku Waszej niesamowitej przygody z historią zwaną R P G. Oby nam się!